Wróciłam właśnie z dżungli do Polski i uwielbiam polski październik, szczególnie taki jak teraz, piękny, słoneczny, pachnący liśćmi, pachnący tym, co nadchodzi. I chciałam tylko powiedzieć, że życie jest pełne niespodzianek i czasami zabiera nas do miejsc, w których wcale nie chcieliśmy być, ale okazuje się, że te miejsca są piękne i niepowtarzalne i potem za nimi będziemy tęsknić. I chciałam tylko powiedzieć, że wszystko jest tak, jak powinno być. A nasze zadanie nie polega na tym, żeby osądzać to, co jest i zastanawiać się, czy ja mam na to ochotę, czy nie. <laughs> Tylko raczej, żeby znaleźć sens w tym, co życie przynosi i starać się działać w życiu w taki sposób, żeby kreatywnie zarządzać tym, na co mam wpływ i równie kreatywnie pozwolić życiu, sile wyższej na to, żeby zarządzała tym, co jest poza moją kontrolą. Dlatego, że są takie rzeczy, za które jestem odpowiedzialna, na przykład za to, jak będzie wyglądało moje samopoczucie jutro, zależne od tego, jak długo będę spać, czyli jak zarządzę moim dzisiejszym wieczorem, jak zarządzę moim dzisiejszym pożywieniem, dlatego że to ma bezpośredni wpływ na samopoczucie w ciągu nocy, następnego dnia rano i jutro w ciągu dnia. Mam wpływ na to, czy pójdę za myślami, które natrętnie wracają i uprzykrzają mi nastrój, czy też może zatrzymam się i powiem zaraz. Te myśli, które się we mnie pojawiają, to nie są myśli, z którymi chcę iść przez życie. Więc świadomie zatrzymuję się i zastępuję je innymi myślami, takimi, jakie sama wybiorę. To się wydaje trudne, ale jest bardzo proste. Dlatego, że na przykład jeżeli masz myśli o tym, że ktoś zrobił ci coś nieprzyjemnego i teraz siedzisz i rozpamiętujesz, ach, jakie to było okropne, a jaki ten ktoś był okropny, a jak ja się źle czuję, ale w sumie jeżeli tak będziesz siedzieć i rozpamiętywać i będziesz się zajmować tymi myślami, to dokąd może cię to zaprowadzić? Tylko do tego, <laughs> żeby mieć coraz gorszy nastrój. Więc proponuję zmienić wtedy te myśli na takie, które świadomie wybierzesz. Cześć, kocurku. Tu kocurek jest. O, chodź, Pablo. Chodź, maleństwo. <laughs> Nie chcę przyjść tutaj, <laughs> więc Nie mam wpływu na to, jakie myśli się we mnie pojawiają. I czasami mogą się pojawić myśli, które są niezadowolone i które są osądzające i które chcą zemścić się na kimś, albo odegrać się, albo znaleźć winnego i doprowadzić do tego, żeby winny został ukarany. Ale to są myśli, które donikąd nie prowadzą, tylko pogarszają nastrój. Więc nie mam wpływu na to, jakie myśli się we mnie pojawią, ale mam wpływ na to, co zrobię z tymi myślami. Bo za każdą myślą mogę pójść i jeżeli za nią pójdę, to ona będzie rosnąć, będzie puchnąć. A jeżeli nie pójdę za nią i powiem zaraz, to nie jest sposób myślenia, który mi odpowiada. I wiem, że to nie jest sposób myślenia konstruktywny, który cokolwiek zmieni w moim życiu na lepsze. Więc wtedy świadomie zastanawiam się, jaką myśl mogłabym zamiast tego posadzić w moim umyśle, żeby przyniosła mi lepsze owoce. Takie, które wzbogacą moje życie, osłodzą moje życie. Więc na przykład wtedy myślę sobie, nie będę zastanawiała się nad tym, co ten ktoś zrobił. Zastanowię się nad tym, co ja dzisiaj dobrego mogę zrobić dla siebie lub dla innych. I kiedy przyjdzie mi do głowy taka myśl, to po prostu to zrobię. I za każdym razem, kiedy zrobię coś dobrego dla siebie albo dla innych, mój poziom szczęścia, wdzięczności, radości, dobrego samopoczucia będzie rósł. Więc zamiast trzymać się jakiejś myśli, która jest nieprzyjemna, która jest dołująca, która do niczego nie prowadzi, więc jest destrukcyjna, ja wybieram taką myśl schwytać i powiedzieć jej: widzę cię, wiem, że się we mnie pojawiłaś, ale nie zamierzam z tobą wędrować dalej. I zamieniam tę myśl na inną. I to jest bardzo dobry sposób na to, żeby zmienić na dobre każdy dzień.